Dzień dobry, z tej strony Truszka. Ech, piękny dzień Wagrowicza, muszę przyznać. Słoneczko jest, ja już w domu, na matmie mnie nie ma. Czekaj, na matmie, która to? 12:51. Pierwsza matma się kończy 13:30, czyli... No, na matmie nie ma. Od 6 minut. Dobrze mówię? Czekaj. 12:35. Nie, od... Nie, no od 6 minut, bo jest... No. Ogółem witamy w Republice. Budujemy drogi w nowym mieście. O, tu zbudowali świetnie. To ja zrobię tak i tak. No dobra. Tu też jakieś mniejsze bloczki bym wstawił. Blok z wielkiej płyty. Nie no, bez przesady. Jakieś takie większe chciałbym, ale nie chcę tych apartamentów. Może coś takiego? Nie. Może w średnich. Coś takiego? Okej, może być. Jeszcze tak. I tak. Zakończono badanie, świetnie. O. Zrób mi to i się do opeku tam zrobi. A tu... A tu to do... A, czekaj. Boksyt już widzę. O! A tu mamy boksyt, drodzy Państwo. Czyli uranu tutaj głównie nie ma. <laughs> Uran jest na południu. Świetnie. Ale mamy boksyt. Czyli planem awaryjnym będzie aluminium. Ale to planem awaryjnym. I aluminium jest trochę droższe do zrobienia, w sensie przygotowanie przemysłu pod aluminium. No, bo to czekajcie. Gdzie to była metalurgia? No to kopalnia to jak kopalnia, ale zakłady... O, tu nie, ale tu potrzebuję chemikaliów i węgla. Ty, to węgiel swój mógłbym robić. To nie jest problem. A tu... Tlenek glinu i chemikalia. A tu mogę taki trochę...
Dobra, ale... No, po prostu w porównaniu do uranu to konsumuje dodatkowe te... Jak to się nazywa? No, węgiel, surowce dodatkowe. Dobra, tu jak tu to wygląda? Kijowo. Dobra, to z tego ja chciałbym sobie tutaj ogarnąć wodę. To ja bym poprosił coś takiego. Tu. I tu rozprowadzić sobie po wszystkim. Dobra, ale to później. Może tu jeszcze bloczki by mi się zmieściły. Średnie. Nie zmieszczę się. A nie? Jest. Gotowe. No. Tu fajnie byłoby ten główny przystanek pierdyknąć. No to tak zrobię. Dworce. Znaczy przystanek. Dworzec. I gdzie on był? To był ten. Ja chciałbym teraz tak. Przedszkole. Tu. Szkołę naprzeciwko. Dom dziecka może nie, ale uniwersytet medyczny. Taki nie, no za duży. Taki chciałbym. Tutaj. Komisariaten. Taki duży już. Sąd, no to już niech będzie taki. A ciekawe, czy sąd musi się znajdować w pobliżu komisariatu? Czy tamten sąd załapie? To ciekawe jest. A, zrobili kołchoz, tylko ja tu nadal nie mam. Ja tu nadal nie mam. No, nie mam, kuźwa, pól porobionych. A zrobiliście tu już?
Dobra. Tak, dom handlowy. No, fajnie byłoby tu zrobić i ja mam już pomysł pewien. Strzel mi tu drogę. I teraz tak. To ja poproszę, proszę Państwa. Trochę mi zimno jest już, bo okno to otwarte mam. Ale kuźwa, tego. Poproszę. W ten sposób. A tu zaraz obok bar. Duży? Niech będzie duży. Kino poproszę tutaj. Nie zmieści się, to weźmy jakieś... No, dom kultury, taki trochę inny. Tu. Halę sportową. Tutaj się wciśnie? O, wciśnie się. I tu się wciśnie. Świetnie. Potrzebuję jeszcze remizy, rzecz jasna. Niech będzie taka. Tutaj. Jeszcze druga by się przydała. A ta normalna może. Jakby się ogarnęły śmigłowce, to można byłoby kupić. Dobra, to było tu. A, nie mam. A pytanko? Nie, nie mam helikopterów strażackich wybadanych. Szkoda. Dobra, szpital. Taka duża klinika tutaj i jeszcze coś z tej strony. Nie no, tak to nie. Coś takiego może. Trochę może to robię od niechciania. Od niechcenia tutaj tak w sumie teraz sobie myślę. Zrób tak. Na pewno będzie potrzebne utrzymanie infrastruktury tutaj w pobliżu. No to niech będzie tutaj.
No, już ten sąd postawię. O, tutaj za szkołą. I więzienie. Chyba będą mogli do tamtego więzienia iść, tak myślę przynajmniej. O, zrób tak. Dobra, tu jeszcze bloczki się dostawi, tu się dostawi. O, tu się też średnio zmieszczą. Albo nie zmieszczą. Ale te się zmieszczą. O, zakończono badania, co żeście zrobili? A, z boksytem. To ja bym poprosił... To nie tutaj się akurat bada szlak. Co by tu... A wiesz co, daj stalowe liny. Tak to tu wygląda kijowo. Tutaj? No tak trochę. Paris. No to miasto musi być na tyle duże, żeby zasilić mi kopalnię i jeszcze później przeróbkę kruszywa. Kruszywa? Żwirownię powiedzmy już od razu. Ech. Ale zmęczony jestem. Dobra. Bloczki należy podostawiać. O, tutaj taką wielką płytę. Poproszę. Dwa razy. O, i wiem, co tutaj się zmieści. Czerwona gwiazda. I tu się zmieści. I tu. Dobra, tu chciałbym ścieżkę. Tu. Tu. Tutaj.
Dobra. Tutaj chciałbym bloczek. Dobra, na razie chyba tyle wystarczy. To teraz cała infrastruktura energetyczna, wodna, ściekowa, a jeszcze ciepłownicza. O matko, czemu oni aż tyle dodali? Kiedyś to wystarczyło prąd podłączyć i było już git. Później dodali cykl zimy i lata, a później dodali to wody i ścieki. A jeszcze śmieci trzeba, no tak. No. Ja wiecznie zmęczony. Ech. Jak ja wstanę w niedzielę? Oczywiście nie do kościoła, na strzelankę SG sobie jadę. Mam niby kamerę, ale tak. Tata kupił mi kamerę, żebym nagrywał. Jak kupił kamerę, oczywiście kupił stako z celownikiem. I mówi, trzymaj to replikę prosto, tak patrz, żebyś to replikę. A ja mówię, nie da się tak zrobić, bo to się do tego nie nadaje. To jest po prostu, żeby... Mogę co najwyżej robić ten... Kurwa, no to nie. Mogę co najwyżej robić coś w stylu, że zrobić kurwa. Może znowu do logopedy zacznę chodzić. Kiedyś chodziłem. Kompilację mogę filmów, shortów mogę w sumie robić, jak strzelam do ludzi, ale po co to komu? To nie dlatego, że mi się nie chce montować filmów, choć trochę się nie chce. By mi się chciało, to odcinki nie nagrywałbym 3 godziny przed publikacją i do tego były jeszcze by zmontowane. <laughs> No tak, lenistwo. Dzisiaj miałem ten angielski próbną maturę. O cholera jasna. Trzeba podłączyć te. Żelastwo.
Dzisiaj ten angielski był 120 minut. Ale mi napsuł kuźwa to, bo ja kuźwa na 9 miałbym do szkoły, a tak musiałem wstać na 8. A jakie to jest po prostu wkurzające. Ogółem pola. Dużo część pól tutaj zrobię, ale ich się dużo tu nie zmieści. Trochę ten kołchoz w kijowym miejscu jest. Tutaj co najwyżej jeszcze mogę trochę zmieścić. Zmiana planów. Nie to! To! To nigdy nie powstanie. To będzie jeden taki pojedynczy kołchoz. Obejmie, żeby było na lokalny użytek. A teraz mnie zaciekło, jak to jest ze starzeniem budynków, jak ja mam włączone ten, że ten czas 4 razy wolniej. Dobra. Dobra, daj tu. I tutaj jeszcze. Dobra, hydrofornie. Jedna od razu leci tutaj. Wciśnie się? Wciśnie się. Chyba jest git, co? Tu, tu i tu. No. To dajesz tu, tu. Ta rura leci tu. I to tu. O. A jeszcze to kopalnię węgla trzeba zrobić. I fajnie żelazo byłoby ogarnięcie. To bym stal ogarnął na własny użytek. Ogółem trochę się douczyłem, jak się powinno robić te kolejowe centra dystrybucji, znaczy jak to dokładnie działa. I jest kijowo. Myślę, że ze śmieciami będą mogli tu jeździć.
Tu trzeba jeszcze zrobić chyba ten przetworzenie złomu na stal. Ale zmęczony jestem. A to 20 minut nagrania. Dobra, ja was przepraszam. Do widzenia.